Kochani moi,
Ogółem, no właśnie, jaka pogoda.
jadę. Jest chujowa. Okienko trzeba otworzyć lepiej. O. Nie trąb.
A co to? Nie, sprawdzam, czy to wszystko działa.
A.
A, bo jedzie się do miasta, to nie ma takiego. Ktoś wychyla się na ulicę, to trzeba sprawdzać. I o,
Nie trąb.
ja sprawdzał. Jeszcze słabo chyba. O, teraz dobrze właśnie. Jakoś chyba sprawny ten samochód jest. Jest sprawny, elegancki i po prostu powolutku sobie jedź. Nie trzeba po prostu gadać za dużo. To, o, ładna pogoda. O, i uważaj, bo tam samochód.
Widzę, widzę. Nie musisz widzieć. Ja go już pierwszy widziałem.
No i ładna okolica jest super, wspaniała i ogółem co mogę powiedzieć na ten temat? O, jest właśnie lepsza droga, ale ogółem co? Jest,
A.
o, ekstra działa.
Sprawdzasz, czy sygnał jest, tak?
No pewnie, po prostu jak się jedzie, po prostu ktoś na przejściu wyskakuje, to trzeba trąbić. A jak tak samo szybkie samochody jeżdżą, to nie ma takiego czegoś. Po prostu to trzeba działać sprawnie, jak to się mówi. Bo na to jest.
Stój.